Cześć! Jest sobota, czyli trzeci dzień stanu wyjątkowego w Tajlandii. Idę wypożyczyć właśnie skuter, bo może mi się przyda, wiecie, jak trzeba zrobić jakieś zakupy większe, no to, no to trzeba mieć jakoś, żeby się poruszać. W sumie tak będzie nawet szybciej i bezpieczniej. Yy, I poza tym muszę zrobić parę zakupów i właśnie dostarczyć w jedno miejsce. Dlaczego, to zaraz wam powiem. Idę negocjować ceny na miesiąc, ciekawe czy w ogóle spadły, bo tak normalnie płaciłam tutaj dwieście pięćdziesiąt batów za jeden dzień. Jak się bierze na więcej, to oczywiście jakoś ta cena spada do, do dwustu na przykład. Ale ciekawe, ile mi pani policzy za miesiąc. Chodźmy.
One hundred ten.
Uh, one hundred ten and this one.
One hundred twenty-five C C.
Ah, okay. Maybe this one better. Maybe they have another one. Yeah, okay. Ostatnio miałam ten biały i chyba go wezmę znowu, co? Biały ładniejszy. Uh, <laughs> okay, maybe this one, this one.
Jesiulka, co tam? Co tam, piesku tajski?
Mua. Ale patrzy na mój mikrofon. <laughs> Dobra. Coś się nie udało z negocjacjami. Zapłaciłam trzy tysiące batów za cały miesiąc, to i tak nie jest zła cena, co? Okay. Um, how do you feel in current situation? Do you have less customers here in uh, scooter rental?
Yes, uh, nowadays <clears throat> uh, some foreigner in Phuket still stay in Phuket because cannot fly.
Mm-hmm. Yes, yes. Yes, but...
And then the car or bike, I still working, still working.
Mm-hmm. Mm-hmm. But do you feel you have uh, less customers? I don't know. How many customers less do you have? Uh, fifty percent less or, or more? Or it's okay?
Now it's okay. I have three cars and three cars go away in on rental now.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, okay. So it's still, yes, in rental.
On rental now, yes.
Mm-hmm.
And one dozen of bikes. And now today I have only in stock only three.
Mm-hmm.
Is go because foreigner stay in Phuket we, in a COVID uh, festival.
Oh. Mm-hmm. Okay, okay. Uh-huh. Yeah, but yeah, it, it's a hard time, right?
Yes.
It's difficult right now.
Mm.
Um, but right now we have uh, emergency state, uh, emergency state in Thailand.
Mm.
Mm, but we can go outside, right? So this is this is good.
Yes. Yes. Now you can go, but the restaurant is closed.
Yes, I know. I need to have takeaway food only.
Uh, yes, you have to take home.
<laughs> Mm-hmm.
You eat at your home. Yeah, me too.
Okay. <laughs> Because you know, um, I'm staying in Thailand in Phuket.
Mm.
Um, but I'm not sure if if you know Thai people uh, Want us to stay here or not? How do you feel? <laughs>
Mm.
It's, it's difficult time.
I think in Thailand is a, is a good system to, to control about COVID nineteen than another country.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
In Thailand is about one thousand person uh, have to go to hospital about COVID nineteen, and five person die, dead.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. So comparing to, yes, not much comparing to other countries, right?
<clears throat> Is is not, not much. Mm.
Yes, yes.
And the government is, uh, try, try, try.
Mm-hmm. But do you think we may, we should stay in home all the time uh, to keep Thailand safe or not?
Not all the time.
Mm-hmm.
<clears throat> You can, you can go out. You can go out. But some, some place close, only some place.
Yes.
You can go to the beach now, but you have to protect yourself.
Mm-hmm. Okay. So you think I can go to the beach normally?
Yeah, nowadays not close.
Oh. Mm-hmm, mm-hmm. Because I'm trying, yes, I'm trying to stay home to, you know, to to protect me and other and other people.
Maybe, maybe, maybe next time. Mm. Yeah.
But um, yeah, maybe today I will go to the beach by scooter. <laughs> Mm-hmm.
Yes, you can go. Last night, someone who rent my bike go to Patong.
Mm-hmm.
Yes, last, last night.
Mm-hmm.
You can go everywhere, but you have to protect yourself.
Yes.
Mm.
Yes, and other people. Okay. Widzicie, tak to wygląda z punktu widzenia osoby, która tutaj mieszka na stałe. Pierwszy raz nagrywałam w ogóle film e, właśnie po angielsku <laughs> z Tajem, więc e, mam nadzieję, że jakoś się odważę nagrywać więcej. Mm, a wy będziecie mieć jakby też e, jakby obraz tej sytuacji od lokalnych osób. Dobra, zabieram skuter, jadę dostarczyć jedzonko. Zamawiam jedzenie na wynos od mojego pana i jadę zawieźć Kamili. Pytacie, dlaczego nie mieszkamy ze sobą i w ogóle co z nią się dzieje? Otóż, tak jak ja została w Tajlandii, ale ze względów bezpieczeństwa nie możemy mieszkać razem. Nie, nie ma objawów wirusa, ma za to inne, a ja się nie mogę narażać, bo no byłam już bardzo długo chora. No i niestety, jeszcze nie wiem, ile to potrwa, ale na razie mieszkam sama. Więc muszę jej trochę pomóc. Sorry, że tak późno, Kamila. Myślałam, że szybciej z tego wyjdziesz. Jak wygląda teraz ruch drogowy w Chalong? Jest trochę mniejszy, trzeba to przyznać, ale jednak ludzie nie siedzą w domach. Polecam się jako dostawca jedzenia w tych trudnych czasach. Dzwońcie, piszcie. Tajskie jedzonko bardzo chętnie dostarczę. Pytacie, co mnie denerwuje w Tajlandii. Na przykład ściąganie butów w wielu miejscach. W sklepach akurat nie trzeba, ale w aptece tak.
Ceny żeli, na przykład taki duży antybakteryjny, kosztuje już jakieś czterdzieści pięć złotych, a małe, yy, małe, niecałą dyszkę, ale podrożały sporo. Proszę bardzo, jedzonko i leki. Misja dostawa wykonana. Ale z ciekawości wejdę też tutaj na market w Kata. Zobaczę, czy coś tutaj robią na wynos. Trochę robią, ale no proszę, wszyscy się uśmiechają, nie jest źle. Zobaczymy, co tu mają w ogóle. Można zamówić jedzenie na wynos oczywiście, więc panie czekają. <laughs> Sawadika. Sawadika. <laughs> Dobra. To nie jest może tak kolorowo jak wcześniej. No tam już nic nie ma w sumie na stoiskach, ale tutaj u pań jeszcze można wszystko zrobić. Kebaba też można wciąć. Wciągnąć, sorry. <laughs> Ale poza tym to trochę kiepsko. <laughs> Mm. No, good, thank you. Uh, so do you still have uh, fresh food, fresh fish and so on? Okay. Hmm. A ja pójdę zjeść swoje jedzonko na plaży, a co? Hopsa. Przyjechałam na plażę w Karon. Oczywiście siłownia jest zamknięta, ale jak wygląda plaża? Ciekawe. Widzę z daleka, że naprawdę jest trochę ludzi. Hmm. Może to nie jest duża ilość, ale jednak sporo osób jeszcze plażuje. Piesek. Fajna miejscówka do leżenia? Co tam słychać? Piesek. Chcesz tofu? I to jest chyba miejsce dla mnie pod palemką. Jak już wzięłam na wynos moje panang curry z tofu, to fajnie sobie zjeść na plaży. Ale myślałam, że będzie mniej ludzi, naprawdę, że wszyscy się pochowają, a jednak nadal plażują. Więc dobra, jem szybko, bo już nie mogę wytrzymać.
Dobra, kończę już i jadę do domu, żeby wrzucić ten film jeszcze dzisiaj dla Was. Pytaliście w komentarzach, jaka jest pogoda na Phuket. Jest cały czas bardzo ciepło. Są trzydzieści trzy stopnie, dlatego chodzę taka zgrzana, spocona, tak. To jest tym powodem oraz jeżdżę w kasku, więc tym bardziej. Słuchajcie, tak wygląda aktualna sytuacja. Chciałam Wam pokazać mniej więcej na takich krótkich filmikach i wiem, że nie mówię tego często, ale jednak chciałam Wam przypomnieć, że jeżeli oglądacie moje filmy, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie ten kanał, ponieważ zauważyłam, że wyświetlenie jest dwa razy więcej niż subskrypcji, więc kto jeszcze nie subskrybuje, bardzo proszę, niech to zrobi, da łapkę w górę, napisze jakiś komentarz i naciśnie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. A jeżeli ktoś chciałby trochę bardziej mieć wpływ na to, <laughs> czy będę robić dalej filmy z Tajlandii, bo mm, ja przyznam szczerze, że w aktualnej sytuacji muszę po prostu usiąść w jednym miejscu i chyba więcej pracować, więc nie wiem, czy będę mieć czas na te filmy. To się wszystko zobaczy. Pamiętajcie o tych subskrypcjach, to jest dla mnie naprawdę ważne i dziękuję cały czas za wsparcie. Zaraz będzie dziesięć tysięcy subskrypcji i aha, słuchajcie, to jest bardzo ważne. Jutro planujemy z Piotrkiem zrobić wspólny film, więc możecie teraz zadawać też pytania pod pierwszym moim przypiętym komentarzem na górze oraz też możecie zaproponować temat, o którym chcielibyście posłuchać. To będzie dla nas bardzo pomocne. Dzięki, do zobaczenia, cześć!